Zero.
Ej, jak?
Yy, tak.
Spadł z balkonu. Znaczy stąd spadł.
Co?
Eee, jakoś tak wyszło.
Mm.
Co?
To ja może pójdę...
On jest normalny?
Oła.
Nie.
Idę po niego.
Oła.
Czy z tobą wszystko okej?
O. <laughs> Chyba złamałem jeszcze jedną nogę.
No to, to złamałeś już jedną nogę. Złamał nogę.
Ty co?
Oła.
On, zła, on z, złamał nogę.
Skoczyłeś z okna?
Spokojnie. Idę do... Okej, no to ja może pójdę
Zamknęliście mi drzwi przed nosem.
On ci zamknął, ja je otworzyłem.
Dzięki? Chyba.
Chyba, dzięki, spoko, chyba, chyba spoko.
w końcu przy pokoju.
Ja może...
Znaczy chcesz to wejść, chcesz to wejść.
Nie, dzięki.
Okej.
Nie?
Ja też idę do siebie. To bajo. Dobranoc.
Bye. Dobranoc.
Dobranoc. Chyba sobie za długo nie pobiegam. Dobra, kolejny dzień i już mogę. Mogę biegać, chodzić. Mogę biegać, wszystko mogę. Czuję się świetnie. No. Pójdę może do Petera, zobaczę co tam u niego. Halo?
Ale pukaj.
A, okej. Puk, puk, puk.
Halo, kim jesteś, nie znam cię.
Okej.
Halo.
Polecę. Polecę w ogóle. Zobaczę, czy, czy ten, ten. Zobaczę, czy alchemia dalej jest tutaj w tym w swoim laboratorium. Czy go może tam nie będzie. No jeszcze ten jest tam. Zobaczę w ogóle, czy on tu jest. Nie ma go. A tutaj w tej skrzynce jest? Nie ma, chyba porzucił to laboratorium. Zejdę i zobaczę. Okej. O, jesteś!
Czego tu szukasz?
No, sprawdzałem, czy tu jesteś, ale w sumie jak tu jesteś, to mogę to wykorzystać. No, jeszcze zabiorę. Jak tam? Budzi się czy nie? Halo.
Tego bym nie chciał.
W końcu. Masz mi powiedzieć w tym momencie, kim jesteś i dlaczego z tym Sawitarem działasz. Czym, czy, kim czy czymkolwiek jest. No, to powiesz mi w końcu?
Jezus Maria. Dobra, Sawitar narodził się z kamienia, który dawno temu odnalazłem ten kamień. A ja jestem... Pamiętasz tego takiego typa, który cię prawda?
A kim ty tak naprawdę jesteś?
Jestem tym kolegą, co pomagał ci zdobyć takie bronie. Pamiętasz je, nie? Co znalazłeś się w lodowym świecie.
Aha.
I to jestem ja.
No to... Wiem, jaki czeka cię los.
Aha.
Lecę do domu.
To ja pójdę.
Wracam. Eee.
Um, mnie tu nie ma.
Eee.
Ty nic nie widziałeś.
Okej. Eee, okej. To, to ja może no. Ja to może wejdę, wejdę jeszcze raz, może żeby się nie dowiedział. Zapomniałam, że ja mam tu z tyłu.
<laughs> Mnie nie ma.
O!
Ty mnie nie widzisz.
Kim ty jesteś? Ty, ja cię nie znam.
Eee, powietrzem, jestem duchem.
E, okej. Dobra, ja idę sobie do Petera.
Chyba.
Idę z tym do Petera. Puk, puk.
Kim ty jesteś? Nie znam cię.
Okej. Wiesz co? Mogę wejść? Nie bij mnie. No.
No chodź.
Nie wiem, co się odwaliło.
Nie wiem, skąd mam wiedzieć. Nie było mnie.
Ta, ten, ta, jak, jak ta, ten, ta dziewczyna, którą wprowadzałeś, ma na imię?
Zaja.
Ona ma jakąś koleżankę czy coś?
Skąd mam wiedzieć, typie? Znam ją zaledwie dwa dni albo jeden.
To idź się zapytaj. Poczekam.
Okej. Ej, ale zostaw tutaj wszystko. Jak ja zobaczę na komputerze, to ja na to...
Okej.
Puk, puk, puk. Hejo, masz koleżankę może?
Eee, nie?
To ten mój kolega, co ma dwa, co złamał dwanaście żeber, mu, e, mu, e, pyta się, czy masz jakąś koleżankę, czy coś.
Koleżanka mi mówi, że nie mam.
A, oko. Nie no. Bo on mówi, że ktoś był u niego w pokoju.
Wejdź po prostu.
O, dziękuję. Czyli masz koleżankę.
Eee, no teoretycznie. No.
Spoko, czyli nie masz, rozumiem. E, jak chcecie, to nie widzę, nie?
E.
E, nie no, e, spoko.
No, dobra.
Spoko to mają.
No, pa.
Pa.
Okay. Eee.
Ej! <laughs> Powiedział jej coś, że nie powiem tego.
Eee, no i co? Ma?
No.
Ma? Tak? Tak? Tak?
O.
E, aha. No to... To wiesz, co ci powiem?
Nie wiem.
Bo ogólnie wiesz, co się stało?
Nie wiem.
Przysz- przyszedłem sobie do... Bo w ogóle przesłuchiwałem...
No.
Wyszedłem sobie w nocy na ten... Na miasto zobaczyć...
Na polowanie, no.
Zobaczyć, czy tam alchemia jest w tym laboratorium. No i go nie było.
No. No.
Zobaczyłem tam, czy tam jest w skrzyni jakiś kamień, bo był. Ten, co tego Sawitaja przywołuje.
No. No.
Skąd to wiem, że go przywołuje? Bo zobaczyłem tego, zobaczyłem alchemię przed domem, jak wyszedłem. Dałem mu lanie, przywiązałem go do krzesła, no i go przesłuchałem. No i się dowiedziałem, że Sawitaja można tylko uwolnić przez ten kamień, a on go ma.
No.
A co jest jeszcze najlep- najgorsze w sumie to ten mój taki kolega, co mnie wysłał do tego lodowego świata po tam różne bronie.
No mnie też przy okazji, no.
No. No to, no to właśnie to był on, ta alchemia.
Gdzie on jest?
Przywiązany tam na krześle.
No jasne.
Nie, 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 nie idź tam.
Pomogłeś mi właśnie. Wyszedłem przez okno.
Nie idź tam.
Czemu? Okej.
No i... No i no. Czyli tak w sumie alchemia pokonany został jeszcze, ale on dalej ma kamień. Nie przywiązałem mu łap.
No to trzeba... To trzeba zniszczyć kamień, żeby zniszczyć Sawitara.
Właśnie. Ej, ale właśnie skończę. Wracajmy do tematu, że jak wraca, że jak y, poszedłem od tego, y, jak po, prze, po przesłuchaniu alchemii, poszedłem y, do domu, do pokoju w stroju Flasha, co nie?
No. No.
No i wchodzę do domu, a tam, tam ta chyba koleżanka tej nowej dziewczyny
No. No.
przeszukiwała mi pokój.
To dobrze czy źle?
No źle, bo jak się dowie, że jestem Flashem, no to nie będzie za ciekawie.
A wlazłeś tam w stroju Flasha?
No tak, i normalnie mnie widziała, a później, a później, później go zdjąłem i wyszedłem i wszedłem jeszcze raz jako ja.
To jesteś w dupie. Mhm, no.
Czyli teoretycznie powinna pomyśleć, że ja to nie on.
Teoretycznie według moich obliczeń matematycznych wie, że on, ona chyba wie, że ty jesteś Flashem.
Okej. Znaczy zobaczymy, co nam czas pokaże. Także ja idę.
Także nie wiem, jak ty myślisz, ale teoretycznie powinna wiedzieć, więc
No dobra. No to, no to tam pa. No, słuchajcie, nie jest za ciekawie. No nie jest za ciekawie.